Loose change. Another penny in my pocket again. No shame. Another heart-shaped locket. Choke chain. 'Cause all the glitters is gold, till your glitter gets old, then your money don't fold. Yeah, your money don't fold.
Pewnie znowu korki.
Czekałem na ciebie.
Co ty robisz z moim kotem?
Sorry. Usiądź, proszę. Dobromir. Znowu spotkanie po długim czasie.
Prawda, ostatni raz 2 lata temu, chwilę przed tym, jak wyrzucili cię ze szkoły.
Nie zapominaj przez kogo.
No chyba nie sądzisz, że przeze mnie.
No a przez kogo? Tamtego pamiętnego maja, 2 lata temu, kiedy oboje przygotowywaliśmy się do referatu na temat osiągnięć Kopernika, nauczyciele wybrali twoją pracę, mimo że moja była lepsza. Nigdy ci tego nie zapomnę.
Nadal nie wiem, o co ci chodzi.
Wiesz.
Nie wiem.
Wiesz.
Nie wiem.
Wiesz.
Nie wiem. Okej, wiem.
Tak myślałem, ale dla przypomnienia. Oboje dobrze wiemy, że informacje, które użyłeś w swojej pracy, były ściągnięte ode mnie.
Bzdura, ale nadal nie wiem, po co ci jestem potrzebny.
To proste. Skoro wygrałeś konkurs na referat, to teraz udowodnij, że wiesz, o czym pisałeś. Może na sam początek powiesz mi, Jakie było najważniejsze dokonanie Mikołaja?
W 1514 roku zaczął on pisać książkę pod tytułem O obrotach sfer niebieskich. Zawarł w niej najważniejsze informacje dotyczące Układu Słonecznego.
To znaczy?
Kopernik udowodnił, że w centrum Układu Słonecznego jest Słońce, a wszystkie planety łącznie z Ziemią je obiegają. Przewrót dokonany przez Mikołaja Kopernika polegał na odwadze myślenia i przeciwstawienia się autorytetom i panującym poglądom.
Dobrze, a powiedz mi, co wiesz na temat prawa Kopernika-Greshama?
Istnieją dwa równowartościowe rodzaje pieniądza, ale jeden z nich jest postrzegany jako lepszy. Ten lepszy będzie gromadzony, a w obiegu pozostanie gorszy. Gorszy pieniądz wypiera lepszy.
No zgadza się. Powiedz, co wiesz o twierdzeniu Kopernika z działu geometrii?
Jeśli wewnątrz dużego okręgu toczy się bez poślizgu okrąg o promieniu dwa razy mniejszym, to dowolny, lecz ustalony punkt małego okręgu poruszy się prostoliniowo po średnicy dużego.
A życie prywatne?
Nie wiem, czy wiesz, ale Mikołaj Kopernik był podejrzewany o konkubinat ze swoją gospodynią. Relacje nakazują podejrzewać, że był on bardzo oddany swojej gospodyni, co wskazuje na fakt, że łączyła ich więcej niż przyjaźń.
A kiedy umarł Kopernik?
21 maja 1543 roku we Fromborku na udar mózgu.
Gdzie studiował?
W 1491 roku rozpoczął studia na Akademii Krakowskiej, potem na Uniwersytecie Bolońskim, a ostatnią szkołą był Uniwersytet w Padwie.
Gdzie spoczywa?
W Bazylice Archikatedralnej Wniebowzięcia astronom, lekarz, ekonomista.
Zawód. Muszę przyznać, że udało ci się mnie zaskoczyć.
Wciąż nie rozumiem, po co ci to wszystko. Przecież właśnie udowodniłem ci, że nie oszukiwałem.
Jeszcze tu wrócę.
Zrozum wreszcie, że jestem uczciwy.